Kozaki przyjechać? To masakra, lepiej odpuścić i...
Rolki, no.
No to rolki, kurwa.
No ja liczyłem sobie sam kółka, ile jadę. Miałem czwarta, kurwa.
Plejada.
Patrz, Fedzia zaraz spierze tego, Aru.
Aru prowadzi w kategorii kobiet, widzę.
Ta, Aru prowadzi w kategorii kobiet. Aru z Q3M prowadzi w kategorii kobiet. Z Q3M. Na pierwszym miejscu Aru, Wel Fuga, Valvoline 450, następna Fedzia LT 450 i Alina YFZ 450. Wyścig pasjonujący w wielkim napięciu. Proszę Państwa, Q3M górą.
Aru już na kółka idzie.
Aru wychodzi na prowadzenie, odpuścił, chyba da szansę dziewczynom. Dawaj, dawaj, Aru!
Kurwa, przez to ja jeszcze ani razu nie jechałem, wiecie co?